Co do karmy, posłuchaj, ja zawsze podchodzę do tego bardzo delikatnie. Karma jest specyficzną rzeczą i to jeszcze ta narodowa, tak? Bo tu chodzi o tą pełnię. I wiesz, jeżeli teraz dotykamy się tego wszystkiego, co jest i musimy podjąć jakiekolwiek działania, to my jako nasza ojczyzna, czyli tutaj z punktu widzenia tych ciężkich planet, bo one budują karmę, i nadawaniu pewnego tonu, to dopóki nie nauczymy się przewodzić temu wszystkiemu i być na czele, czyli być najpotężniejszym, może to brzmi śmiesznie, ale spójrzcie na takie państwo jak na Monako, czy spójrz teraz na Islandię, czy pójrz, spójrz sobie na państwo to na Bliskim Wschodzie, czyli Izrael, i jak potrafi zbudować to, ten swój imidż, że jest silny. Że te kraje, w gruncie rzeczy kraje, nawet miasta to są tylko. Albo tam, no nawet to nie jest miasto, no jakieś tam coś, tak? A jednak są silne. A takie jak Indie nie znaczą wiele, a przecież są bardzo potężne. A Chiny w tej chwili są, powiedzmy, że już mocarstwem, a Rosja, mimo to, że jest, zawsze była mocarstwem i jest mocarstwem, właściwie nic nie znaczy. Rzuca się, oczywiście, że tak, i dopóki nie zdobędzie jakiegoś szacunku poprzez militarne działania, a Władimir Putin jest niezdolny do tego, co nie mówi się o tutaj negocjacjach, które zrobił pierwszorzędnie z zielonymi ludzikami, tak? I to jest fantastyczny pomysł, to jest szachowy pomysł, nie ma genialniejszego pomysłu, więc jeżeli chodzi o to, to, to bardzo proszę. Ale jeszcze jest cyberwojna i to wszystko to jest karma. I teraz jak działać tą karmą? W którym kierunku? Bo my sobie wyobrażamy tak, wiesz, pierwsza wojna, druga wojna, ponieważ mamy ten cud nad Wisłą, mamy to w naszej pamięci rozbiory, tak? Ale zwróć uwagę, że Świadomość bycia sobą i bycia dumnym z siebie, to co reprezentuje chociażby Szkocja tutaj i odejście Szkocji od tronu Wielkiej Brytanii, od władania, stanowi właściwie dla Wielkiej, dla Anglii powiedzmy, że nicość. I teraz, jeżeli przypuśćmy w założeniu, Bawaria odczepi się od Niemiec, Niemcy nie istnieją. Jeżeli bierzmy pod uwagę, że odczepi się od Polski, przypuśćmy Poznań, nic się nie stanie. Śląsk, trudno. Bardzo często nie był polski. Ale gdyby odczepiła się Warszawa i powstało Księstwo Warszawskie, już raz tak było. I teraz zwróć uwagę, że przez Poznań tra- tracimy Lechia. To, to, co jest Lachów, tak? Czyli to, co jest sednem tej, tego kraju. I teraz, gdzie jest karma? Czy karma to jest właśnie w tym Poznaniu, bo tam kiedyś była Poz- Gniezno, tak? Czy w Krakowie w Galicji, czy też na Mazowszu Warszawa. I teraz wybierz sobie z tych trzech opcji, która była najbardziej preferowana i która ma najważniejsze znaczenie w naszym myśleniu. Zawsze będziemy szli od Warszawy do Krakowa, a przecież najmocniejsi byliśmy, jak był Poznań stolicą. I to jest karma. Wiesz, to jest właśnie karmiczne działanie. Teraz, jeżeli patrzymy z Poznań jako koziorożec, Warszawa jako ryby, a Kraków jako wodnik, i to Kraków zbudował Unię Polską, znaczy tutaj Korony i Litwy. Tak? No. To musimy pamiętać o tym. To wodnik jest przyjacielem wszystkich i zbudował tą potęgę. Czy była potęgą? Odpowiedzmy sobie sami na to pytanie. Cześć i powodzenia.